No dzień dobry, Carlos. Kiedy my się widzieliśmy ostatni raz? Chyba wczoraj, co? Hej, siema wszystkim. Wybaczcie na wstępie, że Carlos jest mocno prześwietlony, ale tutaj panują strasznie ciężkie warunki, jeśli chodzi o oświetlenie. No w każdym razie, kochani, dzisiaj pokażę wam, co słychać u Carlosa, czy coś się zmieniło przez te ostatnie trzy tygodnie, no bo prawda jest taka, że ten chłop rośnie z tygodnia na tydzień. Dodatkowo opowiem wam, co się dzieje z Carlosem, kiedy ja wyjeżdżam na specjal. No i oczywiście przy okazji nakarmimy sobie go, przygotujemy wypasioną sałatkę, tym razem między innymi z łososiem. Także jeśli chodzi o wstęp, to jest tyle. Ja teraz tutaj chwilkę sobie posiedzę z Carlosem, bo teraz w tym momencie to jest pierwszy raz, kiedy my się dziś widzimy i absolutnie nie mogę mu wskazywać na to, że jedzenie jest zapasem, więc póki co on totalnie o tym jedzeniu nie wie. Jak chwilę tutaj sobie ogarnię, że ja siedzę, to go wezmę, pójdziemy sobie na sofę, pokażę wam, co ja robię z tym Carlosem na sofie i dlaczego akurat tam, bo to też jest ciekawe, a następnie go nakarmimy. Carlito, ty draniu, wyłaź. No i też rozkminiłem, słuchajcie, że ja zawsze mu daję powąchać rękę, ale nie tak, że palce wącha, tylko po prostu taką totalnie dłoń od góry, żeby nie miał możliwości skojarzyć tego z jakąś kiełbaską, no nie? Tak, Carlos? Przyznaj się, zjadłbyś coś, nie? I pewnie byś poszedł też na sofę sobie pochillkować. No ja tu nic nie mam. Nie wiem, co czujesz, mój drogi, bo myłem ręce przed chwilą. To jest mydło. No to jest mydło, które znasz, bo zawsze myję ręce, jak tu wchodzę. Dobra, moi drodzy, to jest ten moment, w którym mogę wziąć Carlosa do ręki. On sam wyszedł z podziemi do mnie. Także teraz powolutku. Najważniejsze, bez gwałtownych ruchów, bo jakby gwałtowne ruchy w przypadku takiego teju argentyńskiego powodują turbostresówę. Także wszystko na spokojnie, powolutku. Jeśli chodzi o to, czy cicho, to niestety nie wiem. Natomiast ja zawsze też staram się być cicho przy Carlosie. No ale właśnie najważniejsze, żeby po prostu wchodzić do terrarium tak powolutku, jak się da, żeby nic tutaj nam czasem nie upadło gwałtownie i tak dalej. No i wtedy Carlos czuje się, no tak w miarę, nie? Wiadomo, jest to dzikus, no bo jest to dzikus, ale dobra. Chodźmy z Carlitem na sofę. Dobra, no i proszę bardzo, moi drodzy, dlaczego tutaj na sofie i co ja robię? No więc słuchajcie, okazuje się, że Carlos, jak tutaj usiądzie sobie ze mną na tą sofę, to on jest całkiem spokojny przez jakiś czas, w sensie nie ma ochoty się wyrywać, nie ma ochoty też zwiedzać tego, co tutaj, wiecie, widzi dookoła. Prawda jest taka, że on siedzi cały czas w wybiegu, a teraz ma wgląd na cały pokój tutaj, no nie? Natomiast kiedy siadam z nim na sofę i tak sobie chillujemy, to on, słuchajcie, chilluje razem ze mną. Nie trwa to oczywiście nieskończoności, natomiast zdarza się, że no takie pół godziny on potrafi sobie tutaj ze mną siedzieć, nie? Po czym na przykład schodzi sobie tu, po czym znowu wychodzi, po czym idzie tam, no i po maksymalnie pół godziny Carlito się trochę nudzi tym leżeniem i wtedy już chce sobie przejść, pozwiedzać rewir poza wybiegiem, no ale oczywiście ja mu na to nie pozwalam i wtedy wraca on do wybiegu. Natomiast zobaczcie, jest to dla mnie odkrycie roku, bo jak go biorę do ręki na wybiegu, to się rzuca. Jak go trzymam w ręce poza wybiegiem, też się rzuca. Jak biorę go Gdziekolwiek, słuchajcie, indziej niż tutaj na sofę, to jemu jest po prostu niekomfortowo. A teraz sami widzicie, siedzimy sobie, jest chillaucik. Ja go wyciągam w ten sposób codziennie i codziennie z nim tak sobie tutaj obcuję. No i problem jest, słuchajcie, wtedy, kiedy Carlos zostanie wyciągnięty przed porannymi sikami, bo już raz się na mnie zeszczał. Siedział skubaniec dwadzieścia minut i po prostu, słuchajcie, tutaj na mnie naszczał. Natomiast powiem wam, że kurde, te pazury mu się robią strasznie ostre. Ja nie wiem, jak my tutaj będziemy funkcjonować, jak Carlos będzie miał półtora metra i osiem kilo. No ale myślę, że już wtedy to on będzie dużo bardziej delikatny w stosunku do mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Patrzcie, jaką ma smoczą łapę. I takie łuski grube tutaj. Coś niesamowitego. No ale musicie przyznać, że Carlos jest nad wyraz spokojny. Ja po prostu tego nie ogarniam. Tak się ucieszyłem, jak znalazłem ten sposób na sofę. Bo wiecie, ciężko jest na przykład dotykać go albo jakoś z nim obcować w ten sposób, żeby on rzeczywiście czuł, że jest dotyk i nie ma jakby tutaj negatywnych skutków z tym związanych. I ciężko jest to robić na przykład na wybiegu, no bo wiecie, na wybiegu to on jest u siebie, on jest królem swojego miejsca. No i jak ja chcę go dotknąć, to on się da dotknąć, ale nie tak, że ja sobie go wezmę na kolana i będzie mi siedział, no nie? No ale zobaczcie, kurde, Carlito jest po prostu spokojnym typem. Nie wiem jak z kadrem, słuchajcie, bo tak na ślepo nagrywam. Mam nadzieję, że będzie dobrze. To co, zobaczymy jego brzuszek? O, jaki ty jesteś piękny od dołu, Carlos. Ja nie mogę. No i powiem wam, że odkąd jest na tym nowym wybiegu, no to kurde, żyć nie umierać. Myślę, że ma dobrze. Jeszcze jak sobie gadamy, to jeszcze poruszę kwestię roślin na wybiegu. No więc one będą, słuchajcie, już są zaplanowane. Natomiast no, z racji, że teraz lecę na specjal, no to siłą rzeczy bez sensu jest, żebym mu wsadzał tutaj rośliny, jak mnie trzy tygodnie nie będzie. Więc jak wrócę z Tajlandii, to wtedy będziemy się zajmowali już właśnie roślinnością w terrarium i też przy okazji zamontujemy to automatyczne zraszanie tutaj. No jak cię położymy w ten sposób, Carlito? Jak jestem na grupach amerykańskich z Teju, to ludzie dodają często takie, słuchajcie, fotki, jak te Teju ich, to są tak socjalizowane, jak dosłownie pieski, nie? I niejednokrotnie widać fotę, jak tam leży gdzieś w łóżku z nimi, albo pod kocem, albo na kanapie między poduszkami jest wciśnięty. Więc ogólnie wydaje mi się, że to jak najbardziej jest możliwe, ale pod warunkiem, że po prostu poświęcamy tyle czasu na behawior, ile tylko się da, no nie? Aha, no bo właśnie, odcinek nazywa się Co się stanie z Carlosem, kiedy wyjadę. No więc słuchajcie, jest grubo, bo moja mama jest twardzielem i przez te wszystkie lata, które obcowała ze mną, jak z nimi mieszkałem, to naprawdę wyrobiła się nieźle, jeśli chodzi o tolerancję na takie zwierzęta. I mama jest właśnie na etapie nauki karmienia Carlosa i całej obsługi. Już totalnie nie robi na Carlosie wrażenia, kiedy mama wchodzi na wybieg i właśnie też mu daje tak rękę, żeby sobie ją powąchał. Dawała też mu jeść. Także ogólnie na wyjazd, przynajmniej ten, moja mama będzie tutaj codziennie na hodowli się zajmować właśnie Carlosem oraz gadami, które tego wymagają, czyli na przykład miski w wodach węży i tak dalej, bo ogólnie wszystkie pająki i w stawonogi, to ja tutaj wyłączam grzanie na te trzy tygodnie. Daję im dużo wody i one przeżyją na sto procent bez grzania. Natomiast największy problem jest właśnie ze zwierzętami pokroju gady, bo wcześniej był plan, żeby na przykład oddać Carlosa do gadziora, ale tak potem sobie pomyślałem, wiecie, kurczę, Carlos jest strasznie inteligentną jaszczurką i może dla niego po prostu być niekomfortowe, kiedy zostanie zabrany do innego miejsca, jeszcze do sklepu, gdzie dużo ludzi się przewija. Ja wiem, jak on nie lubi ludzi, takich obcych, takiego ruchu, więc stąd też właśnie decyzja, że po prostu mama się nim zajmie i wszystko będzie w porządku. No nie mów mi, że znowu będziesz tutaj liniał. Co ty znowu zaczynasz linieć, panie? Ale jaja, zaczyna linieć, słuchajcie. W internecie też czytałem w ogóle, że na przykład, żeby właśnie w nim nie uwarunkować takiej dzikiej bestii, która biegnie za jedzeniem i z tym kojarzy właściciela, można też dawać Teju jedzenie, na przykład jak on jeszcze jest zakopany i śpi. I to rzeczywiście jest spoko pomysł, no bo Teju sobie wstaje, jedzenie na niego czeka, więc absolutnie tego nie kojarzy z nami, no nie? Bo serio, to są bydlaki. I jak ja mu daję czasem szczura martwego oczywiście, to to jak on potrafi biec za tym szczurem, to normalnie jakby totalnie zmienia wydźwięk tej jaszczurki. Ona może na filmach czy na zdjęciach wydaje się taka całkiem przyjazna i kochana, ale słuchajcie, to nie jest przyjazna jaszczurka. Naprawdę, to nie jest przyjazna jaszczurka. W sensie, może jest bardziej przyjazna od gekona Toke, który gryzie, Carlos nie gryzie, ale po prostu jest dzikusem i wiecie, on te pazury ma ogromne. Co dzisiaj Carlos będzie jadł? No więc tak, śliwkę, bo on lubi śliwki, pomidorki koktajlowe, no to wiadomo, borówka amerykańska też jest dość lubiana przez Carlito. No i moi drodzy, trochę surowego łososia. Ja tutaj mam co prawda łososia na dwie porcje, ale jakoś sobie to rozdzielimy. O, patrzcie tylko na to mięso. Ja się śmiałem, słuchajcie, że ten Carlito to dostaje droższe jedzenie ode mnie, naprawdę. No i dobra, słuchajcie, skroimy sobie w takim razie łososia najpierw. Ja też nie będę kroił na takie mega malutkie części, ponieważ widzę, że jak Carlos ma małe, to się strasznie frustruje, jak nie może tego złapać. A myślę, że jak damy taki długi pasek, to będzie on po prostu wspaniały dla Carlosa, żeby sobie go bezproblemowo konsumował. I tutaj mamy nasze białko zwierzęce i kwasy omega trzy. Następnie niech będzie śliwka. Pamiętajcie, żeby się pozbywać pestek ze wszystkich owoców, które je posiadają, bo czytałem, że potem Teju może mieć problemy ze skórą. Wow, man! Ale by czasnął na ziemię! O kurde! No i proszę bardzo, sałateczka dla Carlito jest już gotowa. Ja ją zostawię, słuchajcie, tutaj na parę y, minut. Może ten pomidor trochę puści soki. Jakby wybrzydzał, to mu dolejemy tutaj jedno żółtko. Natomiast podejrzewam, że on to wszamie i to z miłą chęcią. Także ja teraz poczekam pięć minut i lecimy do naszego smoka. Panie Carlosie, co ja tu mam? <laughs> Jaki to jest, słuchajcie, dzikus do jedzenia. Ty, ale przecież wiesz, jak to robić. Carlos, przecież...
No dobra, i od czego zaczynamy? Słuchajcie, poszedł pomidorek. O, Carlito jak zwykle bardzo jest dumny, jak sobie wcina. Zobaczcie tylko, jaki potwór. Co będzie następny? Teraz sam łosoś. Na co masz ochotę? Na pomidorka, tak? Ło, jaki soczysty ten pomidorek, no dobrze. No a borówy nie spróbowałeś? Patrzcie, no same pomidorki zajada. A nie, dobra, to była śliwka właśnie. Chciałem jeszcze tą brzoskwinię mu kupić, ale akurat nie było w sklepie. Może łososia byś se zjadł. Zjedz se. Ty, no nie do wiary, słuchajcie, wcina warzywa, łososia nie. Carlito, ty to nie przestaniesz mnie zadziwiać nigdy. Śliwa pyszna, nie? Ty lubisz śliwki. No dawaj tego łososia, panie. <laughs> Śliwę. Ale widzicie, o co mi chodziło z tymi kawałkami. No perfekcyjna wielkość, jak są takie podłużne paseczki. O, był łosoś. A jednak śliwa póki co góruje. No co chwilę jest jedzona śliwka. Ja nie mogę. No słuchajcie, obłęd, że tak bardzo potrafił się przestawić ten jaszczur. Wcinaj, Carlito, na zdrowie. Znowu łosoś. Ło, jaki wielki kawał łososia zjadłem. I w ogóle zobaczcie, że już go aparat nie rozprasza. Ja naprawdę jestem bardzo blisko tym obiektywem, a on to ma po prostu gdzieś. Jedzenie jest najważniejsze, tak, Carlito? Najważniejsze. No patrzcie, połowę już skubany wyjadł. A teraz znowu łososia, tak? No dobrze. No on jest taki, że często nie dojada, potem sobie grzeje się, grzeje się, grzeje i stwierdza, dobra, czas na dokładkę. I wtedy idzie jeść dalej. Ło, ale trysnąłeś tym pomidorem, ziom. No tak. Nie już? Już wystarczy? No totalnie ma prawo, słuchajcie, żeby mu wystarczyło, bo brzusio jest naprawdę porządnie najedzony. Coś cudownego, naprawdę. Natomiast słuchajcie, no gdybym nie miał hodowli, to bym sobie na takiego jaszczura nie pozwolił. No, znajdźcie tutaj wolne miejsce dwa i pół na dwa, a przecież ten wybieg nie jest docelowy dla Carlosa, bo Carlos przecież urośnie, on będzie miał półtora metra, więc będzie jeszcze większy. Podejrzewam, że będzie tak dwa i pół na trzy i pół metra wybieg, więc szaleństwo. Także, bo ja ogólnie od Was dostaję strasznie dużo wiadomości po tych filmach z Carlosem, gdzie go kupić, że wy chcecie, że się zakochaliście. Jakby ja to totalnie rozumiem, słuchajcie, ale trzeba mieć na względzie, że no to jest po prostu wielki jaszczur i wymaga od nas bardzo dużo czasu, codziennej opieki. To naprawdę, no, codziennej opieki ten Carlos wymaga. Przynajmniej względem behawioru, bo tam jedzenie można mu dać co drugi dzień. Natomiast no, obcować z tym jaszczurem trzeba bardzo często, bo może się wydarzyć sytuacja, w której go nie oswoimy, on urośnie i będzie dzikusem, nie? Znaczy może nie tak, że będzie gryzł, bo one raczej nie gryzą, ale po prostu będzie takim dzikusem, który się wyrywa, nie daje się dotknąć i tak dalej, no nie? No dobra, ziomy, będziemy kończyć dzisiejszy film. Jak widzicie, Carlito szczęśliwie najedzony.
Wy też wiecie, co u niego słychać. No i cóż, mogę dodać więcej. Jeśli film się spodobał, zostawcie proszę łapeczkę w górę. A no i pamiętajcie, że ja w środę wyjeżdżam na specjal. W związku z tym warto już wejść do mnie na Instagram i dać follow, bo będzie bardzo dużo różnych stories z dżungli z dzikimi zwierzętami, więc myślę, że warto po prostu tego Instagrama zafollowować, bo będzie fajnie, nie? Będzie Carlos fajnie? Jak pojadę? Będziesz z mamą. Dobrze, że już mamę zna, wszystko jest w porządku. Już tak wiecie, no szkolimy ją trochę czasu, parę tygodni, żeby tutaj Carlos, wiecie, no, się socjalizował tak jak należy, a nie tylko ze mną, bo to jest taki dzikus, słuchajcie, że jak ja tutaj, jak tutaj przychodzą jacyś znajomi do mnie, to on panikuje, jak widzi innych ludzi, naprawdę. On jakby toleruje tylko mnie, ewentualnie jeszcze jedną głowę, która patrzy na wybieg, a tak ogólnie, no to no tak nie bardzo z tym Carlosem. Ale wierzę w to, że wszystko będzie dobrze, Carlito będzie wielkim spaśluchem kiedyś, oczywiście nie otłuszczonym. I, no i będzie taki przyjazny, nie? Mi, on nie, mi w sensie jego charakter teraz nie przeszkadza, bo jakby zdaję sobie sprawę z tego, że to nigdy nie będzie piesek, nie? Natomiast wiem, że no, ludzie czasem by chcieli jaszczurkę, która jest pieskiem, a potem się okazuje, że jednak, no jednak wymaga trochę więcej niż piesek. Właśnie choćby tego samozaparcia w wychowaniu jaszczura, nie? Może to nie chodzi o to, że to trzeba być nie wiadomo jakim behawiorystą dla tej jaszczurki, no ale coś tam trzeba o tym wiedzieć i przede wszystkim samozaparcie i czas. Dużo czasu. Dużo, dużo czasu. Dobra, kochani, na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że było fajnie. No i że kliknijcie łapkę w górę. To tyle. Trzymajcie się. Na razie. I jeszcze mój laczek z Carlosem na sam koniec. Trzymajcie się na razie i hej!